Nie mówią oni, może nie będę pił, zobaczę, postaram się. Mówią po prostu, nie piję dziś i kropka. No ze mną się nie napijesz, nie piję, więc więcej zostanie dla ciebie. Jeśli jesteś nowy w trzeźwości, czyli może wczoraj zakręciłeś butelkę, może minęło kilka dni, może wracasz po kolejnym upadku, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Zebrałem dziesięć rzeczy, które zaskakiwały mnie i które nadal zaskakują większość osób na początku tej drogi. Niektóre z nich brzmią niewinnie, ale jeśli je zignorujesz, mogą być początkiem powrotu do starego życia. A przecież tego nie chcesz, prawda? Ja nazywam się Marcin Cybulski, jestem trenerem trzeźwości i moją misją jest normalizacja niepicia alkoholu. Punkt pierwszy. Możesz czuć się lepiej i nagle myślisz, że możesz pić z umiarem. Brzmi absurdalnie, prawda? A jednak to jest pułapka. Pułapka, która dopadła mnie dziesiątki razy. Mija kilka dni, wysypiasz się, lepiej wyglądasz, jesteś spokojniejszy. I nagle pojawia się myśl. Może przesadziłem, może dam radę się napić tylko weekendy, może aż nie, nie jest aż tak źle ze mną, może to był tylko chwilowy kryzys. To jest klasyczny błąd poznawczy, tak zwany efekt świeżości. Nasz mózg przecenia to, co jest tu i teraz. Bagatelizuje to, co było. Zapominamy o całych miesiącach bólu, kaców, wstydu, pustki, złamanych obietnic. Bo od trzech dni jest okej. No come on. Wiesz, ile razy ja miałem ten genialny pomysł, że już panuję nad alkoholem i że wcale nie było tak źle? I wiesz, ile razy to się kończyło katastrofą? Więc zanim wpadniesz na ten pomysł, to zapamiętaj sobie. Uczucie lekkości w ciele to nie dowód na to, że już masz kontrolę. To efekt tego, że chwilowo przestałeś się truć i warto to uczucie pielęgnować, a nie sprawdzać, czy naprawdę przeszło. Punkt drugi. Starzy znajomi, którzy dalej piją. Masz ludzi, których lubisz. Może to kumple z pracy, może koleżanka od wina w piątek wieczorem albo od aperolka, może ktoś z rodziny. I to nie są źli ludzie. Zazwyczaj. Ale jeżeli nadal piją i to dużo, to to środowisko przypomina gniazdo os. Możesz je obserwować z dystansu, możesz z nimi rozmawiać, ale jeżeli wsadzisz tam rękę, to zostaniesz ukłuty i to nie raz. Tu nie chodzi o to, że masz się izolować na zawsze. Nie. Przecież nikt nie chce żyć w klasztorze. Ale na początku ta ochrona to nie kara, to konieczność. To jak rekonwalescencja po operacji. Potrzebujesz czasu, żeby odbudować siebie.
Emocje, sposób myślenia, wydeptać nowe ścieżki. Z czasem, jeśli chcesz, możesz wrócić do tych relacji. Inne, które były toksyczne, możesz zakończyć raz na zawsze. Ale jeżeli wrócisz, to już jako inna osoba, na swoich zasadach, z dystansem, z mocniejszym kręgosłupem. I wtedy to ty będziesz wpływał na otoczenie, a nie ono na ciebie. Punkt trzeci. Przekonanie, że już wygrałeś za wcześnie. Ten punkt łączy się z poprzednim. Czujesz się dobrze, nie pijesz, może od dwóch tygodni, może od miesiąca. Alkomat cały czas pokazuje zero. No to jazda. Można już ogłosić na fejsie, mam to za sobą. Poczekaj, stop. To jeszcze nie koniec. To jest dopiero początek. Nie opuszczaj gardy. I tu wrzucam refleksję Magdy z grupy Nie piję trzeźwo myślę, która niedawno pięknie rozróżniła abstynencję od trzeźwości. Abstynencja to zakręcenie butelki. Trzeźwość to praca nad sobą, nad myślami, nad emocjami, nad reakcjami. To proces, który trwa. Czasem miesiące, czasem lata, ale wart jest każdego kroku. Wiele osób myli jedno z drugim. Wydaje im się, że jak nie piją, to już są naprawieni. Ale w środku nadal działają stare schematy. Ucieczka, nieradzenie sobie ze stresem. Dopiero gdy zrozumiesz, że nie chodzi tylko o niepicie, ale o naukę życia na nowo, wtedy zacznie się prawdziwa zmiana. Musisz wykonać pracę nad sobą. Musisz wgrać aktualizację oprogramowania do swojego mózgu. Punkt czwarty. Te same miejsca, ten sam klimat, ale inny ty. Wiem, że czasami ciężko sobie wyobrazić, że no nie pójdziesz do ulubionego baru, że ominiesz spotkanie, które kiedyś było świętością, w piątek czy w sobotę, grillu znajomych, koncert z czymś alkoholowym w ręku. Trzeźwość to nie tylko nie picie, to zmiana stylu życia. Wyobraź sobie, że alkohol to twój toksyczny albo toksyczna ex. I teraz pytanie, czy po rozstaniu z toksycznym partnerem, partnerką wracałbyś co tydzień pod jego, pod jego czy jej blok, żeby się tylko rozejrzeć? No właśnie. Dlatego zmień trasy, zmień sklepy, zmień rytuały. Choćby na jakiś czas. Stwórz nowe skojarzenia. Później możesz do nich wrócić, ale już z inną tożsamością. Punkt piąty. Może tym razem będzie inaczej. To chyba najgroźniejsze zdanie w tej całej układance. Ono brzmi racjonalnie, prawda? Może teraz się uda. Może dam radę wypić jedno, dwa piwa do kolacji. Może jestem już innym człowiekiem.
Ja miałem tak wielokrotnie i tak, czasem się udawało, serio. Jedno piwo, dwa kieliszki wina i nic się nie działo. Ale to dawało mi fałszywe poczucie kontroli. I po tygodniu, po dwóch tygodniach wracałem do starych wzorców. Piłem więcej niż chciałem, szybciej niż planowałem. I znów budziłem się z kacem, z fizycznym, emocjonalnym i moralnym. Pamiętaj o metaforze z kiszonym ogórkiem. Jak ogórek raz się ukisi, to nie da się go odkisić z powrotem do świeżego. Alkohol działa podobnie. Jeśli wielokrotnie traciłeś kontrolę, przekroczyłeś granicę, to nie ma resetu, nie ma powrotu, tego się nie odwróci. Trzeba się z tym pogodzić. Nie odkisisz ogóra. Punkt szósty. Zamiast alkoholu inne nagrody. Gdy przestajesz pić, mózg nie robi hurra, jesteśmy zdrowi. On mówi hej, gdzie jest mój zastrzyk dopaminy? I zaczynasz szukać czegokolwiek, co da choćby namiastkę tego. Cukier, zakupy, TikTok, kawa, papierosy, seriale do trzeciej w nocy. Brzmi, brzmi znajomo? To się może przerodzić w kolejne uzależnienie. To jest mega powszechne na początku trzeźwości. Nasz mózg naturalnie szuka drogi na skróty. Takiej, która maksymalnie szybko i mocno podbije dopaminę. Alkohol właśnie był takim skrótem. Ja kiedy odstawiłem alkohol, miałem straszną ochotę na słodycze. Lepszy baton niż kieliszek, nie? No, niby tak, ale są jeszcze lepsze rzeczy. Naturalne produkty. Jabłka, winogrona, jagody, cokolwiek nieprzetworzonego. I one cię nie uzależnią. No i z czasem nauczysz się też czerpać dopaminę z rzeczy, które są dobre długoterminowo, które kiedyś sprawiały ci przyjemność. Bieganie, dobry posiłek, rozmowa z bliską osobą, dobra, gorąca, aromatyczna, owocowa herbata z miodem, kąpiel, masaż. I warto pamiętać, że przez jakiś czas te rzeczy mogą nie dawać ci takiej przyjemności jak alkohol, ale to dlatego, że twój mózg musi się na nowo przekalibrować. Punkt siódmy to nuda. Nowy wróg, stary mechanizm. Kiedyś cały wieczór twój mózg miał plan. Kupić coś, wypić coś, poczuć ulgę, wyłączyć głowę. Alkohol wypełniał każdą wol- wolną chwilę. I nagle zostaje pustka. Nuda, mnóstwo wolnego czasu. Frustracja, myśli w stylu, co ja mam teraz ze sobą zrobić? Ale to nie nuda jest problemem. To reakcja twojego mózgu na brak szybkiej nagrody.
I teraz jedna bardzo ważna rzecz. Decydowanie każdego dnia, czy pijesz, czy nie pijesz, czy może już się napić, może jutro, a może za chwilę. To ogromnie zajmuje twój umysł, ale to, to też wykańcza. Ten proces zużywa masę energii. To nazywa się zmęczenie decyzyjne i często kończy się sięgnięciem po to, co znane, czyli po alkohol. Dlatego wielu ludzi mówi, nie piję dziś. Nie mówią oni, może nie będę pił, zobaczę, postaram się. Mówią po prostu, nie piję dziś i kropka. I to daje niesamowitą ulgę. Co z pasjami, co z hobby, co z tym, co kiedyś kochałeś, a teraz nie daje ci to, to radości. To jest normalne. Mózg jest odzwyczajony od czerpania przyjemności z naturalnych bodźców. Potrzebuje czasu, żeby się naprawić. Zacznij mimo tego. Zmuś się. Znajdź jakąś grę, pobiegaj, zrób jakiekolwiek ćwiczenia fizyczne, nawet tylko dziesięć minut. Poukładaj puzzle, naucz się czegoś nowego. Pojedź w jakieś fajne miejsce. Zadzwoń do osoby, którą lubisz. Nie pisz, zadzwoń. I zaufaj, po jakimś czasie zaczniesz znowu czuć satysfakcję. Punkt ósmy. Stres. Pierwszy wyzwalacz. Kiedy tylko robi się trudno, napięcie, kłótnia z kimś bliskim, nerwy w pracy, w głowie pojawia się znany schemat. Coś mi się należy. Jest tak ciężko, muszę to zapić. Nie dam rady bez czegoś na uspokojenie. Muszę się odstresować. Znałem to bardzo dobrze, ale tu trzeba zrozumieć, zrozumieć coś ważnego. Stres to nie jest wróg. To jest informacja, to jest sygnał, że coś jest nie tak, że czegoś jest za dużo. To sygnał, że twój układ nerwowy jest przeciążony. I teraz masz szansę po raz pierwszy w swoim życiu nauczyć się radzić sobie z tym inaczej niż tylko przez alkohol. Nie na skróty, nie przez wyłączenie, nie przez zamknięcie oczu i udawanie, że wszystko jest okej, że wszystko się nie wali, nie, nie pali, tylko przez zauważenie. Zacznij od małych rzeczy. Napisz, co dokładnie cię stresuje. Może powiedz o tym głośno komuś, komu ufasz. Możesz też zastosować prosty algorytm myślenia. Coś, co może zostać z tobą na długo. Jeżeli nie masz na coś wpływu, no to odpuść, bo i tak nic nie zmienisz. A jeżeli masz na coś wpływ, no to zrób coś, żeby to zmienić. Choćby najmniejszy krok. To wydaje się oczywiste, ale to działa. Zamiast siedzieć w stresie, przekieruj uwagę na działanie. Nie musisz zmienić wszystkiego naraz. Wystarczy, że ruszysz jedną rzecz.
Często wtedy napięcie znika szybciej niż się pojawiło. No i przećwicz sobie technikę oddechową. Jedną z najskuteczniejszych technik na obniżenie stresu jest fizjologiczne westchnienie. Polega na tym, że bierzesz jeden głęboki wdech przez nos, a następnie drugi krótki wdech również przez nos. Coś w tym rodzaju. A potem powoli i długo wydychasz powietrze ustami. Powtórz sobie tę sekwencję ze trzy razy i natychmiastowo poczujesz ulgę i redukcję tego napięcia i tego stresu. To wszystko nie rozwiąże od razu twoich problemów, ale pomoże ci zredukować stres. Punkt dziewiąty. Wszyscy mogą, tylko nie ja. Mentalność ofiary. To jest trudne, serio. Widzieć innych, którzy piją winko z klasą, piwo na luzie, na wakacjach, drinka z parasolką czy palemką. A ty czujesz się jak ktoś gorszy, jak ktoś, kto ma zakaz. Kara. Życie na pół gwizdka. No fun. Ja też się tego bałem. Ale zadaj sobie pytanie, czy naprawdę masz ochotę zrezygnować z nowego życia, które dziś tworzysz? Tylko dlatego, że inni mogą sobie normalnie, bezkarnie sączyć prosecco? Przecież normalne jest niespożywanie etanolu. I przypomnij sobie wszystkich korzyści niepicia. Ile pieniędzy oszczędzasz, ile masz energii, jak się czujesz na, na drugi dzień, jak zaczynasz znowu ufać sobie. To nie kara, że nie pijesz. To prezent dla samego siebie. I jeśli dziś tego nie czujesz, to tylko dlatego, że jesteś jeszcze na początku swojej drogi. Nie mów sobie, że nie możesz pić. Ty zdecydowałeś, że nie chcesz pić. Punkt dziesiąty. Dlaczego nie pijesz? To pytanie może cię zaskoczyć na prędzej czy później na jakiejś imprezie czy na jakimś spotkaniu. Przyjdzie taki moment, kiedy ktoś rzuci: ty dzisiaj znowu nie pijesz? No, no weź, no jeden kieliszek, no co, co ci szkodzi? Chory jesteś czy co? No już wystarczy, pokazałeś, że możesz nie pić miesiąc, ale napij się z nami. No ze mną się nie napijesz? Wiem, że to może być niezręczne, ale pamiętaj, to ty masz odwagę robić coś, co większość ludzi boi się nawet rozważyć. I to jest twój wybór i nie musisz się z tego tłumaczyć. Możesz odpowiedzieć z humorem: nie piję, więc więcej zostanie dla ciebie. Albo źle się czuję po alkoholu, nie, nie piję, bo nie chcę i nie, nie muszę.
Możesz też odwrócić pytanie. Powiedzieć, no zaraz, zaraz, ale to ty mi powiedz, dlaczego ty pijesz tą truciznę. Albo po prostu nie piję i czuję się z tym świetnie. Mam jeszcze dla ciebie cztery bonusowe punkty. Pierwszy, trzeźwość nie naprawia wszystkiego, ale daje ci szansę. Nie oczekuj, że jak przestaniesz pić, to nagle życie będzie jak z, z reklamy banku. Będą spięcia, będzie zmęczenie, może będzie cicho i nudno, i trudno. Może rodzina i znajomi nie rozwiną ci czerwonego dywanu, nie będą ci się kłaniać w pół i klaskać z podziwem. Ale robisz to przede wszystkim dla siebie. Masz dostęp do siebie, do prawdy, do uczuć, do realnych decyzji. A z tego zaczyna się budowanie nowego życia, od którego nie będziesz chciał uciekać. I pamiętaj, nie przestajesz pić po to, żeby wszystko samo się naprawiło. Przestajesz pić po to, żebyś mógł to wszystko zacząć naprawiać. Bonus numer dwa. Nie walcz sam, bo to nie jest pojedynek, tylko podróż. Trzeźwienie to nie konkurs na największego twardziela. Nie trzeba wszystkiego robić samemu. Jeśli boisz się iść na terapię, spróbuj grupy online. Są dziesiątki możliwości, mnóstwo różnych grup wsparcia. Mnóstwo coachów, trenerów, terapeutów, ośrodków. Masz prawo prosić o wsparcie i to nie jest dowód słabości, tylko dowód siły. Masz prawo mieć trudny dzień, masz prawo nie wiedzieć, co robić. Nawet słaby kontakt z kimś wspierającym jest lepszy niż samotność. Bonus numer trzy. Nie przytłaczaj się rozwojem. Wybierz sobie jedną, dwie rzeczy, które chcesz zmienić w swoim życiu i bądź obecny. Wielu z nas na początku może zrobić to, co może robimy na początku nowego roku. Rzuca alkohol i od razu odpala cały arsenał. Moje życie będzie zupełnie inne. Będę biegać codziennie, zacznę medytować, zapiszę się na jogę, crossfit, naukę włoskiego i japońskiego. I po tygodniu wielkie wypalenie. Spokojnie, nie musisz robić wszystkiego naraz. Wybierz jedną, dwie rzeczy, które będą cię wspierały. Mniej równa się więcej. Jak ogarniesz jedną rzecz, wtedy możesz wziąć się za kolejną. Szczególnie gdy twoja energia dopiero się odbudowuje, ważne jest, aby skupić się na małej ilości zmian. I bonus czwarty. Jeśli coś nie działa, to nie koniec. To informacja. Jeżeli masz gorszy dzień, to nie znaczy, że trzeźwość nie działa. Jeśli wróciła chęć, to nie znaczy, że jest coś z tobą nie tak.
Jeśli nawet się potkniesz, zapijesz, to nie znaczy, że wszystko stracone. Wybacz wtedy sobie, wyciągnij lekcję i kontynuuj. Jesteś człowiekiem, jesteś w procesie i uczysz się nowego życia. Jeśli dziś jest trudny dzień, oddychaj, idź na spacer, pogadaj z kimś. Przypomnij sobie, po co to wszystko robisz. Jak chcesz się czuć jutro rano. Jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, zostaw komentarz. Dzięki, trzymaj się.